Hej, cześć, Siemon Grzemski, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem oczywiście Sulerka. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam trzy najlepsze programy do montażu filmów na telefonie. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, no i subika z dzwoneczkiem, aby nie ominął cię żaden kolejny odcinek. No i bez przedłużania, zapraszam do oglądania. A więc okej, pierwsza aplikacja na trzecim miejscu jest to CapCut. Aplikacja nie jest dosyć zaawansowana, dlatego jest najlepsza dla młodszych youtuberów. Jak widzicie, no nie, nie da, nie da się tutaj jakoś za bardzo fajnych efektów dodać i w ogóle. Po prostu no jest ona, dla ta, jest ona po prostu taka mniej zaawansowana, tak jak KineMaster. KineMaster jest trochę bardziej zaawansowany, po prostu mm, większa ilość osób nie będzie rozumiała, o co chodzi w ogóle w KineMasterze. A tutaj taka bardzo prosta apka, w ogóle po, polecam wam ją zainstalować, jeżeli macie może poniżej czterdziestu subskrypcji. No i ogólnie sama aplikacja jest fajna, tak jak mówiłam, nie przypadła mi jakoś za bardzo do gustu. No i em, aplikacja znajduje się u nas na trzecim miejscu. Na drugim miejscu od razu mamy aplikację Filmmaker. Aplikacja mi się wydaje bardzo, bardzo spoko, tylko że no niestety nie da się tutaj usunąć green screena, od razu to mówię. No i nie, nie da się niestety, no i po, po prostu no za wszystkie, praktycznie za wszystko trzeba płacić niestety premium. No ale y, dałam ją tutaj na drugie miejsce, ponieważ wydaje mi się całkiem spoko. Możemy dawać sobie tutaj jakieś fajne muzyki, możemy dodawać oczywiście swoje muzyki, możemy dodawać jakieś różne fajne efekty. No i myślę, że jest o, o wiele lepsza niż od tej, pod, od, od tej poprzedniej aplikacji. No i naprawdę mogę wam ją polecić. Na króle może być tylko jeden, a jest nim właśnie KineMaster, który w swojej roli spisuje się bardzo dobrze, naprawdę ta aplikacja jest wyśmienita. To jest zdecydowanie najlepsza aplikacja do montażu na telefon, naprawdę wam ją bardzo polecam. Oczywiście ma też wersję premium, która jest o wiele bardziej pożyteczna, no ale ta normalna, zwyczajna wersja też jest bardzo, bardzo dobra, tylko mam trochę mniej efektów, ale sama aplikacja jest naprawdę fajna i bardzo, bardzo ją, pole- ją polecam, no i naprawdę sama ją montuję.
Mam nadzieję, że Wam pomogłam w wybieraniu aplikacji do montażu. Jeżeli tak, zostawcie jakiś miły komentarz, zostawcie łapkę, no i suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału. No i to by było w sumie tyle z mojej strony. Do następnego odcinka. No i cześć!